Witam wszystkich. Tym razem przybliżę nieco różne znaleziska archeologiczne, które wskazują na wiarygodność Nowego Testamentu. Uprzedzam tylko, że będę pomijał rzeczy, o których mówiłem już w innych materiałach, takie jak m.in. sadzawka Siloam oraz sadzawka Betesda, gdzie miały miejsce dwa cudowne uzdrowienia z ręki Jezusa, czy też rozmaite biblijne rękopisy. No i nie będę też mówił o każdym najmniejszym kamyku, który potwierdził istnienie jakiegoś zwyczaju, osoby czy miejsca z Ewangelii, dziejów apostolskich bądź listów, ponieważ zwyczajnie byłoby tego zbyt wiele na jeden materiał. W 1961 roku na terenie Cezarei Nadmorskiej odkryto inskrypcję na kamiennej płycie pochodzącą z czasów cesarza Tyberiusza. Jest ona w języku łacińskim i składa się z czterech linijek. Wspomina o prefekcie Judei Poncjuszu Piłacie, który oczywiście był istotną biblijną postacią i to przed niego został przyprowadzony Jezus podczas procesu. W Delfach odnaleziono napis z około 52 roku, będący w kilku kawałkach, w którym cesarz Klaudiusz zwraca się do swojego przyjaciela Juniusza Gallio, będącego prokonsulem. Owy Galion występuje w Nowym Testamencie, przyprowadzono przed niego apostoła Pawła, aby go osądził, a urzędnik odmówił, uzasadniając, że nie chce rozstrzygać kwestii związanych z prawem żydowskim i wygonił ludzi z sądu. 19 rozdział Dziejów Apostolskich przedstawia pobyt Pawła z Tarsu w Efezie. Udało się mu nawrócić wielu mieszkańców tej miejscowości i w jego działalności ewangelizacyjnej widziano zagrożenie dla intensywnego tam kultu Artemidy, w związku z czym miało miejsce zgromadzenie ludzi z całego miasta w lokalnym teatrze. Ów teatr został odsłonięty podczas wykopalisk w Efezie, wybudowano go w III stuleciu przed naszą erą i okazało się, że był on jednym z największych w starożytności. Według szacunków mógł pomieścić około 25 tysięcy osób. Pozostając przy dziejach apostolskich, czytamy, że podczas ostatniej wizyty apostoła narodów w Jerozolimie Żydzi byli wściekli na niego i zarzucali mu m.in. wprowadzanie pogan do świątyni. Mieli oni prawo wchodzić jedynie na zewnętrzny dziedziniec, który nie stanowił faktycznego terenu obiektu, a za wejście dalej groziła im kara śmierci. Aby nikt nie tłumaczył się nieznajomością wspomnianego przepisu, na przegrodzie oddzielającej dziedziniec zewnętrzny i wewnętrzny widniały ostrzeżenia w języku łacińskim oraz greckim. Jedna z takich tablic ostrzegawczych została odnaleziona w 1871 na terenie Jerozolimy, a napis na niej brzmi tak. Żadnemu cudzoziemcowi nie wolno wchodzić poza przegrodę otaczającą świątynię i przybytek. Każdy, kto zostanie na takim uczynku przyłapany, samemu sobie będzie musiał podziękować za nieuchronną śmierć. Swoją drogą, bardzo możliwe, że właśnie do tej przegrody apostoł czyni aluzję w liście do Efezjan, pisząc, że Chrystus zburzył mur oddzielający pogan i Żydów.
W 1990 roku w południowej Jerozolimie odkryto 12 osariów ulokowanych w jaskini grobowej. Jedno z nich było podpisane imieniem Józef Kajfasz, pięknie zdobione, jak można by się spodziewać po kimś z wysoką rangą społeczną, i zawierało kości starszego mężczyzny pochodzące z I wieku. Chociaż część uczonych nie zgadza się z taką interpretacją, może być to ossarium Józefa Kajfasza, arcykapłana wymienionego w Ewangeliach, który prowadził proces przeciwko Jezusowi. W Biblii widnieje jedynie jako najwyższy kapłan Kajfasz, ale znamy jego pełne imię dzięki temu, że wspomniał o nim Flawiusz w dawnych dziejach Izraela. Z Pisma Świętego możemy dowiedzieć się o wizycie Pawła i Barnaby w mieście Listra. Kiedy ten pierwszy przemawiał, słuchająca go osoba o bezwładnych nogach zaczęła chodzić, a po tym jak mieszkańcy tego miasta zobaczyli dokonany cud, podekscytowani nazwali Barnabę Zeusem, a Pawła Hermesem. Kapłan Zeusa w obliczu tego wydarzenia chciał złożyć wraz z ludem ofiarę, a Paweł i Barnaba stanowczo temu wszystkiemu protestowali oraz chcieli nauczać ich o prawdziwym Bogu. W 1910 roku archeolog William Moir Calder w pobliżu wspomnianego miasta odkrył starożytny ryty napis, a w 1926 również ołtarz, które wraz z przekazami poety Owidiusza świadczą o tym, że w tamtym miejscu i czasie faktycznie sprawowano kult Zeusa oraz Hermesa. W pierwszym liście do Koryntian Paweł oznajmia wiernym, że mogą bez obaw spożywać to, co kupią na targu mięsnym. Pisze o tym dlatego, że duża część z tego mięsa pochodziła z ofiar składanych bożkom pogańskim i wśród żyjących tam chrześcijan były wątpliwości odnośnie tego, czy można je jeść. W Koryncie zostały odnalezione inskrypcje z czasów Augusta i Tyberiusza, które wspominają ten sam targ, o którym pisał apostoł i który został zniszczony w 77 roku przez trzęsienie ziemi. Pod koniec Pawłowego listu do Rzymian, który powstał podczas jego wizyty w Koryncie, pojawiają się pozdrowienia od kilku osób, a jedną z nich jest skarbnik miasta Erast. W Koryncie znaleziono fragment chodnika z I wieku, na którym pisze: Erast w zamian za godność edyla położył ten bruk na własny koszt. Istnieje duża szansa, że chodzi tutaj o tą samą osobę. W czwartym rozdziale Ewangelii Jana mamy rozmowę Jezusa z Samarytanką przy tak zwanej studni Jakuba, gdzie Jeszua przyznał, że jest Mesjaszem. W cerkwi świętej Fotyny znajduje się ujęcie wody, które od starożytności jest identyfikowane przez tradycję z ową studnią i które dobrze odpowiada biblijnemu opisowi. W Dobrej Nowinie Łukasza czytamy, że Jan Chrzciciel rozpoczął swoją działalność, kiedy Lizaniasz był tetrarchą Abileny. Swego czasu sceptycy wysuwali wątpliwości wobec rzetelności Ewangelii, gdyż jedynym znanym Lizaniaszem był król, który rządził tym rejonem między 40 a 36 rokiem przed naszą erą, czyli kilkadziesiąt lat przed Chrzcicielem. W Syrii odkryto jednak inskrypcję z pierwszego stulecia naszej ery, mówiącą o drugim Lizaniaszu, tetrarsze, pod którego rządami Abilena znajdowała się w czasach tego proroka. Badacze zarzucali Łukaszowi również inne błędy, na przykład w literaturze klasycznej nie znaleziono określenia politarch, w związku z czym uważano, że ewangelista popełnia błąd, nazywając tym terminem władze cywilne Tesaloniki. Okazało się jednak, że racja jest po stronie Łukasza, ponieważ we wspomnianym mieście odnaleziono kilka inskrypcji używających tego tytułu wobec urzędników. Ta widoczna na zdjęciu pochodzi z II wieku i wymienia ich sześciu. Dobre nowiny Marka, Mateusza i Łukasza opowiadają nam o Szymonie z Cyreny, który pomógł Chrystusowi nieść krzyż na miejsce, gdzie dokonano jego egzekucji. Ta pierwsza podaje dodatkowo imiona jego dwóch synów. Następnie wyprowadzili go, aby go ukrzyżować i przymusili niejakiego Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracając z pola właśnie przechodził, żeby niósł krzyż jego. W dolinie Cedronu Eleazar Sakenik otworzył grób z I wieku należący do Żydów z Cyreny. Jedno ze znalezionych w nim osariów miało na sobie dwa napisy: Aleksander z Cyreny oraz Aleksander syn Szymona. Nie jest pewne, czy jest to ten sam Szymon, o którym mówi Pismo Święte, ze względu na to, że było to dość pospolite imię, aczkolwiek jest to dość prawdopodobne. W drugim liście do Koryntian apostoł Pogan wspomina: w Damaszku namiestnik króla Aretasa rozkazał pilnować miasta Damasceńczyków, chcąc mnie pojmać, ale przez okno spuszczono mnie w koszu przez mur i tak uszedłem rąk jego. Król Aretas IV to dość dobrze udokumentowany władca panujący w czasach Szawła i zachowało się z tego okresu na przykład wiele monet noszących jego wizerunek. Innym dobrze poświadczonym królem z Nowego Przymierza jest Herod Wielki. Zgodnie z drugim rozdziałem Ewangelii Mateusza nakazał on zabić w Betlejem wszystkie dzieci do lat 2, ponieważ usłyszał, że rodzi się tam król żydowski, czyli Jezus. Do dzisiaj można oglądać m.in. jego monety, ruiny tak zwanego Herodium, czyli twierdzy zbudowanej przez niego w 15 roku przed naszą erą na szczycie wzgórza będącego najwyższym punktem pustyni judzkiej, czy też sarkofag, w którym został pochowany, odkryty w 2007 przez profesora Ehuda Netzera nieopodal tej fortecy. W Ewangeliach kilkukrotnie można się natknąć na proroctwa Mesjasza zapowiadające zniszczenie Jerozolimy i znajdującej się tam świątyni. Zdarzyło się to w 70 roku podczas oblężenia miasta. Wydarzenia te poświadcza m.in. łuk Tytusa znajdujący się w Rzymie. Został wzniesiony pod koniec pierwszego stulecia po Chrystusie na cześć zwycięstwa Wespazjana i Tytusa w wojnie z Żydami. Wyrzeźbiono na nim scenę wynoszenia przez Rzymian łupów ze świątyni jerozolimskiej, srebrnych trąb, stołu na chleby pokładne oraz menory, czyli używanego tam złotego świecznika z 7 ramionami. Na koniec wróćmy jeszcze do Dziejów Apostolskich. W ich 17 rozdziale mamy sytuację zabrania apostoła narodów na Areopag podczas jego pobytu w Atenach Mieszkańcy byli zaintrygowani nauką, którą głosi, i chcieli dowiedzieć się od niego więcej, a on wygłosił przed nimi kazanie wzywające do nawrócenia. Owy Areopag to wzgórze, które do dziś można oglądać w Atenach i w starożytności był miejscem obrad rady o tej samej nazwie. I w tym filmie to by było na tyle. Chciałem jeszcze wam wszystkim życzyć wesołego nowego roku, podziękować za uwagę, no i do następnego z Panem Bogiem.